W poprzednim odcinku.
No to now kiss me.
I tak to jedzie dalej.
Jest jeszcze takie pomieszczenie tutaj na samym dole, którego nie zwiedziłem. What the fuck? What the fuck? Czy to jest wynik minimalizowania gry napisanej na OpenGL-u? What the fuck? To wygląda, jakbym grał postacią na LSD. Czemu? What? Co się dzieje? Nie chcę czemu. Przechodzenie przez drzwi pomogło ostatnim razem, ale nie było aż tak źle. Why? Why are you doing this? What the fuck? Nie podoba mi się to. To zjadł moją owsiankę. Nie mogę tak przejść gry, no dajcie spokój, przecież to wygląda koszmarnie. Jezus Maria. No i to jest krew, zobaczcie, no nie, no nie wierzę, ja pierdyle. Czy jest jakiś sposób na naprawienie tego? Cokolwiek, co mogę zrobić. Laboratorium Kamskiego. O, rany boskie. Tam jest strzykawka, czy to jest antidotum? <laughs> Wygląda to naprawdę, jakbym był na LSD. A może to po prostu już ten poziom zatrucia pokarmowego. Podaj antidotum Annie. O, laser, zobacz, laser cię zniszczy. To zabawne, że obok niego leżało Oj, antidotum. A ja go przekroiłem laserem, to zupełnie jakbym zabił czyjąś nadzieję. O rany, straciłem tyle życia. What the fuck? Nie, sio. Ała. Cholera. Jak ja teraz znajdę apteczkę, jeżeli to wszystko tak wygląda? Mój Boże. W dzisiejszym odcinku gramy na LSD. Nie, no tak nie. Meh. Zupełnie jakbym ćpał się krokodylem, no. Nie, nie, no lubię. Bardzo nie lubię. Czy jest jakiś sposób na odwrócenie tej sytuacji? Błagam pomocy. Niech to się naprawi. Nie chcę tak grać. To wybitnie nie w porządku wobec mojej osoby. Proszę to. Tak, zapisać stan gry i włączyć grę jeszcze raz. Cudowne. Okej, wreszcie to jakoś wygląda, matko. Ej, przynajmniej wiem, że tu były rzeczy. <laughs> Wiem, jak to wyglądało. Tam jest apteczka. Jej, fuck yeah! Fuck yeah! Kod do komputera w komorze laboratoryjnej. To chyba tam za drzwiami, nie? Dawaj, o mój Boże, tak mi dobrze. Tak mi rób. Ja pierdzielę, co to miało być? What? Przecież nic stąd nie wyszło. Niewidzialne wyszło! Fuck! Strzał? Nie zauważyłem tego. Głowę.
No żeż zabij, że to. Nie wierzę. Matko Przenajświętsza. No nie wierzę! Fuck! Wreszcie. Ja pierdzielę. Ileż nerwów natraciłem. Dzięki naboje do strzelby. Następnym razem muszę wypróbować ten finisher z... Oh shit! Choćby teraz! Fuck yeah! To było takie cholernie badass. Super, podoba mi się. <laughs> Nic dla mnie, okej. Okay. Kurna, musimy mi wszystko zepsuć. Cześć drzwi. Czy... Oh, hi, bye! Czy ja teraz mam kod do komputera, który stoi tutaj?
What do you know? Access granted.
To brzmiało jak paląca się płyta główna na MS-DOSie. A ja tam spadłem. <laughs> Nie jest, że super. Bajecznie. Bajrek stąd na księżyc. Pech. Czy oni wszyscy mają przy sobie tylko pech? Tam nie chcę się dostać. Tu są jakieś drzwi. Hi. Mały korytarzyk. Czyżby sekret, za którym kryje się apteczka. W sumie co tam? Hi. Czy mogę tym pojechać po zwycięstwo? Chyba nie.
It's unlocked.
O! Okej. A ty prowadzisz do... Kąt? Nie wiem, ale wygląda to nadzwyczaj creepy. A, wy jesteście za szybą. Oh, what the fuck? Martwa małpa. Okej. Ktoś napisał w komentarzu, że na początku to była małpa, nie wilkołak. Wygląda jak pieprzony wilkołak. No ale cóż, niech będzie, to była małpa. Dobij хорошо, nie dobiję, sam się dobij. Uduś się palcem. Oh, hi, fuck off! What the fuck? Gdzie jesteś i czemu tak długo każesz mi na siebie czekać? Nie podoba mi się to. O Jezu, tu jesteś. Giń. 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 Giń, proszę. Już? Już. Bardzo dobrze. Czy wy coś macie? Amunicja by się przydała do strzelby. Nie będę narzekał, ale jednak. Dziękuję. Tam jest ogień. No tu jest zawór.
Jestem genialny. <laughs> Okej, dobra. W takim razie idziemy w tym kierunku. Bajrek stąd na księżyc. Ciebie w sumie można przeszukać. Nic nie znaleziono, no trudno. Trudno, żeby małpa miała przy sobie amunicję do strzelby, nie? Oh. Oh. Bye. To było dobre. Niech skonam, to było dobre. Tyle? Chyba tyle. No dobra. To przynajmniej wiem, że mogę z czystym sumieniem przedostać się na drugą stronę. Bez obaw, że mnie coś po drodze zabije. Spoko. No cześć. Mam fulla, możemy iść dalej. Ty? Nie. Ty? Owszem. No dobra. Gdzie też mnie prowadzisz? Zapisać stan gry? W sumie czemu nie? Co to oznacza? Czy czeka mnie coś trudnego? Jakaś próba? Główna winda w laboratorium. Ale nadal czegoś nie mam chyba, nie?
I'm not getting in there without the right code.
No właśnie. Ale mam antidotum. Czy to znaczy, że teraz Anna będzie leżeć tam, gdzie nie leżała? To by było bez sensu. To było debilne, jeżeli by się okazało, że Ania leży tam, gdzie wcześniej nie leżała, bo tam byłem wcześniej. W sensie co, że to by oznaczało...
Hostile life form detected in a high security area.
Przepraszam bardzo, nie jestem obcą formą. Oh, fuck off!
Begin evacuation protocol B. Repeat. Begin evacuation plan B. This is not a test. I repeat, this is not a test.
No, żeż pół życia mi zjechało przez te sukin koty. Jeszcze żeby to były koty, matko. No tak czy owak, najciekawsze w tym wszystkim jest to.
Area clear. Doors unlocked.
Dziękuję pięknie. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że powinienem na dole od razu pojechać, natomiast Anna będzie tam leżeć dopiero teraz, kiedy już ma antidotum bez sensu. Tak mi się... What? O nie. O nie. Duża czerwona ręka.
Warning. One of the holding cells has been breached.
Mam strzelać w dużą czerwoną rękę?
Alert. Intruder.
Tak, zabiłem dużą czerwoną rękę. No. Ej, idzie mi naprawdę...
Area clear. Doors unlocked.
Jest przyjemnie. Podoba mi się, jak mi dobrze idzie. Nie zrzędzę. Hi. Gdzieś tutaj będzie Ania. Gdzieś w którymś pomieszczeniu po drodze jest Ania. Mam nadzieję, że się odrodziła, że nagle jest tam. Bo wcześniej nie było, co było absurdalne. Cześć apteczko, a jednak dobrze tak zostawiać na dalszą porę apteczki. Owszem, zapiszę stan gry.
I'm sorry, Anna. So this is it, Tom. Two patients, one cure.
Okej, upadłem.
Hansen, move it! You've got work to do and you're running out of time.
I know. Let's make a deal. I get those notes, you take care of Anna. Get her out of here.
You play hardball, Hansen, but you got a deal.
Right. I'm on my way.
Jak słyszysz, zaiste szczam entuzjazmem jak słoń krwią. Okej. I co teraz? Czyżby tu?
I gotta find a way to get into the science personnel's dorm.
Aha, a to jak? Czyżby... O nie, czyżby przez ten pokój tutaj? A to był Saigon.
There must be a way to get from this room into the science personnel's dorm.
O nie, tylko nie wy. Nie cierpię, nienawidzę. Weź umrzyj. O. To się udało. To było całkiem rozsądne. To już wiemy, po co mi to gówno z granatami. Okej. A i teraz tu jest dziura, a ja poszukam sobie dziura przejściura. A ja sobie, <laughs> kto pamięta rurę, nie przejściurę z serii z Resident Evil w koopie zadał. <laughs> A ja sobie przejrzę, czy nigdzie tu nie ma amunicji. W tym sedesie jest coś ciekawego, to jest papier. Okej. No to chyba kucnąć i iść dalej, tak? Co nam pozostało? No proszę. Dzień dobry. Tam są rzeczy. Trup pod łóżkiem, nic dla mnie, okej. Laptop.
I found Kamski's laptop.
Good work. Now, attach your headset to the USB port and start uploading the data.
I'm on it, Chief. Antidote file is incoming.
Got it. What's next?
Nothing. I'm pulling the plug.
Don't try to be funny, Hansen.
Hey, according to you, that file is all you really need.
You listen good, Hansen. You get that uplink working right now. I want that data.
You want the rest of this, come get it yourself.
Dobre.
Hey, is that offer to blow up this place still open?
Tom! Yes, yes, of course!
Great. Tell me what I have to do.
Found some of the explosives, I don't have enough for both platforms.
Oh shit! Odwróć się!
There's a supply room below the waterline where you can get more.
Security?
Of course. I'll call you with the code when I find it, and I'll mark the spots where you need to set the charges. I know everything there is to know about this place, including how to destroy it.
Nie! Nie lubię. Nie lubię! Bardzo nie lubię.
Bardzo mi się nie podoba zaistniała sytuacja. Stawia mnie w naprawdę złym świetle. Mam bardzo mało życia. Nie jest dobrze. Dajcie mi apteczkę. <laughs> Dajcie mi dużo apteczek. Błagam, gdzieś tu muszą być apteczki. Tu nigdzie nie ma apteczek. Absurd. Absurdalne. Jestem wysoce niezadowolony.
It's unlocked.
Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie.
Hansen, the code is 19012. You'll need to go in through the main lab elevator.
Got it.
Just be careful.
You too.
I to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see La Vie en